Większość ludzi mówi: AI jest słaba, daje bezsensowne odpowiedzi. To tylko zabawka. A teraz powiem coś, co może cię zaskoczyć. To nie AI jest problemem. Problemem jest to, jak do niej mówimy. I właśnie dlatego dziś porozmawiamy o prompt engineering, umiejętności, która w najbliższych latach będzie tak samo podstawowa jak obsługa komputera. Zostań do końca, bo pokażę Ci konkretne przykłady, które możesz wykorzystać od razu, nawet jeśli nigdy nie programowałeś. Czym jest prompt engineering? Prompt engineering to sztuka zadawania pytań AI w taki sposób, żeby dostawać lepsze odpowiedzi, oszczędzać czas, osiągać konkretne rezultaty. I teraz ważne, to nie jest programowanie, to nie jest wiedza techniczna, to sposób myślenia. AI działa jak bardzo inteligentny asystent, ale bez instrukcji. Jeśli mówisz ogólnie, dostaniesz ogólną odpowiedź. Jeśli mówisz precyzyjnie, AI zaczyna naprawdę pomagać. Przykład 1. Zły vs dobry prompt. Zły prompt. Napisz coś o sztucznej inteligencji. Efekt? Tekst nijaki. Encyklopedyczny. Bez charakteru. Lepszy prompt. Wyjaśnij, czym jest sztuczna inteligencja prostym językiem, tak jakbyś tłumaczył to osobie po 50. roku życia, bez używania technicznych terminów. Różnica? Ogromna. Prompt engineering polega na nadaniu kontekstu. Dla kogo, w jakim celu, w jakim stylu. Przykład 2. AI jako specjalista. Jedna z najpotężniejszych technik. Nadaj AI rolę. Zamiast pomóż mi z tekstem, napisz: Jesteś doświadczonym edukatorem AI. Wyjaśnij temat prostym językiem, używając przykładów z codziennego życia. Dlaczego to działa? Bo AI zmienia sposób odpowiedzi, gdy wie, kim ma być, jaką perspektywę przyjąć. To trochę jak rozmowa z człowiekiem. Inaczej mówisz do lekarza, inaczej do nauczyciela, inaczej do przyjaciela. Przykład trzeci. Poprawianie w trakcie. Prompt engineering to nie jedno pytanie i koniec. To dialog. Powiedz, skróć to, podaj przykład, napisz to prostszym językiem. Zmień ton na bardziej motywujący. AI uczy się w trakcie rozmowy. I to jest moment, w którym większość ludzi się poddaje, a nie powinna. Największy błąd początkujących. Najczęstszy błąd? Traktowanie AI jak wyszukiwarki. Prompt engineering zaczyna się wtedy, gdy mówisz, czego chcesz, naprawdę nie boisz się poprawiać. Testujesz różne wersje, nie musisz znać idealnego promptu.
Musisz zacząć eksperymentować. Dlaczego to jest kluczowa umiejętność? W przyszłości nie wygra ten, kto zna AI, wygra ten, kto potrafi z nią rozmawiać. Prompt engineering to szybsza praca, lepsze wyniki, realna przewaga i dobra wiadomość. Każdy może się tego nauczyć. Zakończenie. Jeśli korzystasz już z AI, napisz w komentarzu, do czego jej używasz. Jeśli dopiero zaczynasz, napisz, co najbardziej cię blokuje. Na kanale Narzędzia Przyszłości pokazujemy sztuczną inteligencję bez strachu, bez technicznego bełkotu i krok po kroku. Zostaw subskrypcję i widzimy się w kolejnym odcinku.